Procedura postępowania umożliwiająca uruchomienie hybrydy w przypadku rozładowanego akumulatora 12-woltowego. Otworzyć pokrywę silnika. Otworzyć pokrywę skrzynki bezpieczników. Zdjąć pokrywę zacisku do rozruchu awaryjnego.
Nacisnąć i pociągnąć.
Zdjąć osłonę silnika. Podłączyć przewody rozruchowe zgodnie z rysunkiem. Uruchomić silnik w drugim samochodzie. Przez 5 minut utrzymywać nieco podwyższoną prędkość obrotową silnika w celu podładowania rozładowanego akumulatora 12-woltowego. Otworzyć i zamknąć którekolwiek drzwi, gdy przyciskiem rozruchu wybrany jest stan wyłączony. Przyciskiem rozruchu uruchomić hybrydowy układ napędowy. Upewnić się, że zapaliła się lampka Ready.